Zapraszam Was gorąco na prezentację mieszkania w Poznaniu na ulicy Szyperskiej. To mieszkanie znajdujące się w bloku z dwa tysiące piątego roku na drugim piętrze o powierzchni około pięćdziesięciu ośmiu metrów. Układ tego mieszkania to salon z aneksem kuchennym, w którym aktualnie się znajdujemy, z wyjściem na balkon oraz osobna sypialnia z dodatkowym pokojem, który można potraktować jako pokój biurowy lub garderobę. Mieszkanie jest w pełni wyposażone: lodówka, zmywarka, piekarnik, płyta, mikrofalówka. W salonie znajduje się rozkładana sofa, stół jadalniany, krzesła, telewizor. Mieszkanie posiada piękny widok na Katedrę Poznańską oraz rzekę Wartę. Wzdłuż tereny spacerowe, promenady, bliskość Starego Rynku. Przechodzimy teraz do sypialni i wydzielonego pokoju biurowego lub garderoby, w zależności od wymagania. Z sypialni również mamy wyjście na balkon. Mieszkanie posiada łazienkę. Łazienka wyposażona jest w pralkę. Posiada wannę z nawannową szybą oraz deszczownicą. Do mieszkania przynależy komórka lokatorska.